W tej chwili są robione posadzki, są kładzione tynki w środku, więc oczywiście no, wygląda to jeszcze jak na plac budowy, natomiast patrząc na cały zakres prac i na to, że udało się to zewnętrznie też ocieplić, to wydaje mi się, że jest dobrze. Wszyscy potwierdzają, że na chwilę obecną termin koniec kwietnia na szczęście nie jest zagrożony. Projektując ten budynek, zaplanowaliśmy tą energooszczędność poprzez panele fotowoltaiczne. One będą zamontowane na tej konstrukcji zadaszenia przed wejściem, które w tej chwili już jest, cała ta konstrukcja aluminiowa stoi. I oczywiście one tam będą. No mam nadzieję, że w jakiś sposób oczywiście pomogą nam w oszczędnościach na mediach szeroko rozumianych. Jesteśmy w tej chwili na etapie rozmów z ruchem, z UKS-em, z Akademią odnośnie wyposażenia też tych pomieszczeń. Oni przedstawiają nam tam swoje propozycje, bo tak naprawdę robimy to dla nich, więc chcemy tutaj znać ich głos odnośnie szafek, szafek dla trenerów, szafek dla zawodników, więc jesteśmy po wstępnej analizie ich potrzeb. Więc u góry to są 4 naprawdę obszerne szatnie dla zawodników, każda z osobnym węzłem sanitarnym, plus mała szatnia trenersko-sędziowska, to zobaczymy, jak sobie to kluby poukładają. Natomiast dół, no to jest dosyć spore pomieszczenie administracyjne, dwie szatnie trenersko-sędziowskie, myślę, że trenerskie, plus toalety, czyli węzeł sanitarny, który jest potrzebny również dla tego dołu. No i z boku jest dobudowany garaż, no to jest jedyne pomieszczenie, które my tak naprawdę jako Moris zaanektujemy na cały tabor maszyn i tak dalej, bo z tym tutaj też jest dosyć duży problem. Większość rzeczy trzyma się w garażach, więc teraz będziemy mogli przejść z tymi naszymi traktorami i sprzętami do pielęgnacji boisk do garażu.